Ja się pytam, co tutaj się wydarzyło. Pani Lesia tak wczoraj ładnie posprzątała wszystko. Nawet mnie o to nie pytaj. Nawet mnie o to nie pytaj. <laughs> Piąteczka. Zaczynamy vloga? Zaczynamy, nie? I żółwik. I powiedz, co to jest? Oto?
Awau.
Oto co to jest?
Nos.
Nos. A to?
Aka.
A to?
Nos. Oko.
Oko. A tu?
Buda.
Tak, a tutaj?
Głowa.
A to?
Josa.
Włosy. A, a to?
Kolany.
Kolano. A to? A tutaj o, oto?
Loty. Ucha.
Ucho, a tu drugie?
Ucha.
Tak, a tu w uchu co jest?
Kolik.
Kolczyk, wszystko wiesz. Brawo. Brzuch, brzuszek. Chodziło mi o brzuszek. To jest trolls. Nie, nie! Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, kolejny vlog, kolejna historia, kolejny dzień z naszego życia. Co? I H H? Tak, jest I H H. Zaczynamy kolejny vlog. Dla ludzi, którzy lubią nasze domowe vlogi. Ostatnio to był po prostu raj, prawda? Same domowe, same takie zwykłe, normalne vlogi. Dla ludzi, którzy lubią, jak wyjeżdżamy, jak robimy coś więcej niż zwykłego. Yy, może niektórzy się nudzili, może niektórym się nie podobało, ale myślę, że mimo wszystko by, były spoko. E, to jeśli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj jest apogeum e, siedzenia w domu, apogeum vloga e, domowego, gdyż Niunia jest chora. Później wam pokażę, później wam wytłumaczę, ale e, tatuś siedzi z dzieckiem. Tatuś siedzi z dzieckiem, bo dziecko jest chore, prawda? Mm. A dasz mi buziaka w końcu? A tu policzek chociaż daj. W policzek chcę buzi. O, o.
Zobacz.
Zobacz, co mam zobaczyć? O takie, o takie robisz rzeczy? No śmieszne to jest.
Apaka.
Oj, to kumo, tak mam ci pokazywać, jak tak się przytulasz, tak? Mm. Dobra, chodź tu, chodź na ręce na chwilę, jak chcesz. O! E, dążymy do sześciuset tysięcy, zostało mi... Co to za fryzura? Zostało mniej niż dziewięć tysięcy subskrypcji, także jeśli możecie, to zasubskrybujcie mój kanał. I co? Zaczynamy vloga za trzy, dwa, jeden. Vlog! Książka na dziś, którą zaczynam czytać. Ja już ją kiedyś przeczytałem, ale wróciłem do tematu, ponieważ wczoraj obejrzeliśmy film Dom Gucci na Prime Video i postanowiłem, że sobie po tym filmie jeszcze raz przypomnę książkę, także dzisiaj zaczynam czytanie. Szukam sobie na Prime filmów i zobaczyliśmy Książę Nowego Jorku. Pamiętacie, sta stary film, nie? O, gdzie to jest? Oto. I mówimy, o kurde, może obejrzymy. I za chwilę, kurde, przecież to jest nowy, dwójka. Sprawdzałem sobie właśnie buty z Kazara, które do mnie przyszły i jak Charli zobaczyła, że mierzę buty, zaraz wam zresztą pokażę jakie, to postanowiła też przymierzyć, też nałożyć swoje i zaraz wam pokażę, e, jakie wybrała. <laughs> No idealne na pogodę, powiem ci. Idealne na pogodę i na chorobę. Kto ci dał te buty?
Co się dał?
Ciociu dał? A jaka ciocia dała?
I
Żanetka i Sara.
Sala.
Sarcia, tak?
Saka.
A fajne, bo odwróć się, pokaż stylizację całą, jak wyglądasz. To jak coś, to ojciec wybrał stylizację, oprócz butów, prawda? Pokaż się.
Pik, pik.
Pyk, pyk, wszystko jest, nie? Odwróć się, pokaż się cała. No pięknie wyglądasz, kurde. A pokażemy widzom moje buty?
Tak.
Tak.
O tu tatusie.
Ale nie te, inne. Uuu, dziękuję. Jeszcze drugi, nie?
Drugi.
Tak. O.
Proszę.
Dobrze, dziękuję. Odwrotnie musisz postawić, jak się kładzie buciki ładnie. O tutaj, o tutaj, obok siebie. Odwrotnie, drugą.
Drugi.
O. <laughs>
Drugi.
O, dobra, dobra, to było dobrze pomyślane. Okej. Okay. Charlie poszła spać, a więc mam chwilę dla siebie, żeby pokazać wam to zamówienie z Kazara, e, które zamówiłem. E, a więc to są trzy pary butów i pokażę wam, e, pokażę wam tutaj te buty e, i pokażę wam zdjęcia stylizacji, bo robiłem wczoraj zdjęcia. Naprawdę, naprawdę mi się podobają, dlatego tak o, o nich mówię. E, ze strony Kazara zamówiłem trzy pary butów. E, I teraz tak, zacznijmy od najbardziej niegrzecznej, czyli, czyli od tej, która, e, która może wzbudzić kontrowersję. Tu nie mam akurat zdjęcia, bo, bo jeszcze nie robiłem, więc pokażę wam tylko tutaj. Zobaczcie, takie lakiereczki tak wyglądają i naprawdę ja widzę to, e, jakbym był, wiecie, wiecie jak ja widzę taką stylizację, gdzie jest e, garnitur, na przykład marynarka czarna, spodnie czarne, takie slimowane, koszula czarna, wszystko all black i takie buty. Naprawdę zobaczcie w ogóle, jak one są <laughs> na jakim obcasie, także dla osób, którym brakuje na przykład centymetrów, <laughs> myślę, że to jest też fajne rozwiązanie, a więc to jest, e, to jest pierwsza propozycja. To jest już na mega, moim zdaniem mega eleganckie. O, metkę mam nadal. <laughs> Gołe kostki, no uważam, że e, naprawdę idealnie. Tak wyglądają, może, może pokazuję jeszcze, chociaż ja już pokazywałem, więc nie muszę jakoś za dużo, e, za dużo ich pokazywać. No i trzecia para to jest troszeczkę chyba podobne do tych pierwszych, z tym, że inny materiał. Tu mamy lakiereczkę, mamy czarne, a tu mamy taki, no nie wiem jak to powiedzieć, zamsz i widzicie, podeszwa jest inna. Ja na początku myślałem, że to ten sam model, a okazało się, że nie, bo zobaczcie podeszwy, jakie są inne. I one są troszeczkę z zamszu, tak mi się wydaje. Tutaj tak zobaczcie na zdjęciu, jak wyglądają, jak prezentują się na nodze. Ja jestem w ogóle zadowolony bardzo z, z tego zamówienia, gdyż e, tak jak Wam mówiłem i na stories zresztą też Wam mówiłem, że mm, potrzebuję, ostatnio postanowiłem, że potrzebuję więcej butów takich e, czy eleganckich, no eleganckich, ale nawet jak troszeczkę bardziej śmiałych, to, to po prostu na wyjścia. No i jak ostatnio zamówiłem e, na Kazarze trzy pary, tu są kolejne trzy i chyba jeszcze wcześniej trzy około miałem, więc mam około dziewięć dziesięć par butów takich do wyjścia, czy do garniturów, czy troszeczkę bardziej casualowych, ale nadal w miarę eleganckich. W ogóle to jest Balamonte, to jest kolaboracja z Grzegorzem Krychowiakiem, jeśli ktoś nie wie, więc, więc do, do, do Grzesia pasują wszystkie te buty, prawda? On jak czasami się ubierze, to, to jest mocna stylizacja. No i co? I I dobrze. I tak trzeba się ubierać, żeby coś było, żeby nie było nudno, żeby było fajnie. W opisie pod tym filmem zostawię link, sprawdźcie sobie kolekcję, którą, którą wam pokazywałem, albo nawet inne buty, bo naprawdę Kazar ma teraz taką ofertę. Ja kiedyś myślałem, że Kazar nie ma tak dużej oferty. Po czym wszedłem na stronę i mówię, wow, jest ta oferta bardzo duża, także link w opisie, sprawdzajcie, kupujcie, piszcie w komentarzach, które wam się buty najbardziej podobały, a ja, a my wracamy do vloga. Chodź, robimy trening. Choroba nie zwalnia cię z trenowania. Siedzimy w domu cały dzień, to musimy chociaż troszeczkę aktywnie go spędzić. Ten czas. Chodź, tutaj, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu, tak. I robimy pompeczki najpierw, no. Ale popatrz na mnie. Epa. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Dobra, teraz robimy tak, patrz, kładziemy się. O. O, to, to, no dobrze, o i o, o tak. O, i teraz zobacz. W rączkę pchamy w jedną, w prawo. Dobrze. Teraz w lewo, w lewo, teraz w drugą. Proste nogi. I dotykamy paluszków. Nie, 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 dotykamy paluszków. Mogłoby się też dobrze te buty założyć. O. Pyk. Pyk. Głośno pyk. Pyk. Tak, przysiady. I teraz ćwiczenie na refleks. Ćwiczenie na refleks. Musisz tacie przybić pionę. Przybij pionę. Tacie.
Paka.
Know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight?
Dziękuję za trening, piąteczkę. E, co? Jeszcze raz? Tatuś nie ma zdrowia, ile tych treningów? New York Mood. Niunia, przypomnij sobie grudzień, vlogmas, zobacz i bierzemy to takie tatusia ulubione. Gdzie to jest? Gdzie to jest? O, to. O, właśnie, ze śniegiem. Czy to z deszczem jest? Wow! I słuchaj. Woo! I odpoczywamy po treningu przy nowojorskim moodzie. Może swoją drogą mieć taką chatę, co? Żeby dopełnić nowojorski mood, to zamówiłem sobie Starbucksika. Ale niestety przegrałem, mój Nowy Jork przegrał z Bubą.
Ktoś ma kawę z Nowego Jorku, ktoś ma bubę. Dla osób, które totalnie nie lubią takiego tematu parentingowego, nie lubią takiego życia normalnego, przepraszam za tego vloga. Ja się w nim świetnie odnajduję, uwielbiam, uwielbiam takie filmy, gdzie spędzam czas z Charli, ale jednak wiem, że dużo osób może to nie interesować, więc <laughs> przepraszam bardzo. E, a propos choroby Charli, więc zachorowała, już widzieliście chyba w tytule, na bostonkę. E, strasznie upierdliwe to jest, wiecie, ostatnio zaczęło się od tego, że e, ostatnio gorączkowała. To jest w ogóle dziecko, które jest tak silne, ona może gorączkować, ona może, ona może robić inne rzeczy, nie będę tutaj <laughs> mówił, bo już bez przesady, ale jeśli chodzi o życie, tak jak dzisiaj widzieliście, ona jest super, jest w formie, śmieje się, bawi e, i naprawdę to jest dziecko niesamowicie silne, ale łapnęła ją bostonka i bostonka zaczęła się od tego, że gorączkowała jeden, drugi dzień. Poszliśmy do lekarza, już e, dzień wcześniej, przed tym jak poszliśmy do lekarza, wyskoczył jej tutaj bąbel jeden. Mówię do, do rodziców, którzy może nie wiedzą e, o bostonce nic, e, więc może, może pomogę, może nie. Jeśli nie, to to przewincie e, tutaj. Później zaczęło na pupie wyskakiwać takie, takie pryszczyki z ropą, nie? No, no, no dramat, no straszne. I najgorsze jest to, jak ma na rączkach i na nóżkach. Pokażę wam, jak wstanie, ale ma, ma tutaj takie po prostu ropne, ropne rzeczy. Jedno, drugie, trzecie, na nóżkach. Wiecie, to, to swędzi. Tak samo i tak samo ma w buzi. Przypadkowo totalnie powiedzieliśmy, żeby otworzyła buzię. Jak e, otworzyła, pokazała, to, to tam też ma te pęcherzyki, dlatego nie może jeść jedzenia innego niż papki, niż jakieś kremy. Pod tym względem, że jakiś, nie wiem, chleb lub, lub po prostu coś twardego może rozciąć te pęcherzyki i może ją po prostu boleć. I przeczytam wam dokładnie, co to znaczy. Bostonka, objawy. Pierwsze wykwity pojawiające się w przebiegu bostonki dotyczą zazwyczaj błon śluzowych jamy ustnej. Właśnie. Występuje około drugiego, trzeciego dnia od momentu zakażenia i kolejno przybierają postać zmian rumieniowych, pęcherzyków i bolesnych nadżerek. Często współtowarzyszy im umiarkowana gorączka i złe samopoczucie. Czy bostonka jest zaraźliwa? Jest najbardziej zakaźna w pierwszym tygodniu, ale chory może zarażać jeszcze przez kilka tygodni. Czy bostonka jest niebezpieczna? Choroba bostońska nie jest chorobą groźną dla życia, choć rzeczywiście wyjątkowo łatwo rozprzestrzenia się i ma dość nieprzyjemne objawy. W ogóle a propos tych objaw, i już kończę ten temat, słyszałem, nie powiem od kogo, ale słyszałem, że ogólnie dorośli raczej się nie zarażają, ale jak się zarażą, to to jest dramat, bo, bo dzieci to te pęcherzyki, to wszystko, a dorosłym ludziom podobno, e, zdarza się pewnie nie zawsze, ale aż paznokcie schodzą. To jest wszystko takie upierdliwe, więc trzymajcie kciuki, że, e, żeby nic takiego się nie działo. Jak widzicie, my z Angeliką jesteśmy w izolacji, w ogóle nie ma jej na vlogu, bo ona montuje film w pokoju, ale e, widzicie, jesteśmy w izolacji. Ja, ja powiedziałem, żeby ona tam pracowała, montowała, ja sobie zrobię wszystko wieczorem. No i co? Opiekuję się Charli. Jest dobrze, nie możemy wychodzić, znaczy ona nie może wychodzić do innych dzieci, żeby nie zarażać po prostu do towarzystwa, więc siedzę z nią, siedzimy z nią razem. Chodź, idziemy. I taki to e, Dediego urlop. Ja nie wiem, czy twoje okulary. Poszukaj, poszukaj, myszko, zaraz znajdziesz. E, pamiętacie, kiedyś jak Charli się dopiero rodziła, to nagrywałem, to nagrywałem takie vlogi, że totalnie z domu, że jak spędzałem czas z Charli. Spędzam tak czas bardzo często, ale dawno nie nagrywałem. Tatuś ma wolne, żadne okulary, żadne okulary.
Niestety kolejny raz przegrałem, muszę przynieść książeczkę, ale najważniejsze okulary, które zgubiła i miałem przynieść. Ej, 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 ej. Ja mam tu usiąść?
Nano.
A tatuś gdzie ma siedzieć?
Oto tata.
Tutaj tatuś, a zobacz, co mam dla ciebie. Książeczkę i... Jak to się nazywa? Co to jest? Charlie, tutaj. Co to jest?
Okulary.
Okulary, proszę. Tatuś kawkę i odpoczywamy sobie. Zakładaj okulary.
Kawa.
Nie, kawa jest dla dorosłych.
Oto.
Dobra, kawka ma być tu, tak? Okej. A ty załóż okulary.
Oto.
Aha, okej, przepraszam bardzo.
Kawa oto.
O, tutaj, tak? Okej.
Kata.
Na wakacje, tak jest. Po... Ja chcę, no poproszę kawę. Mhm. Dziękuję bardzo. A!
O.
O nie! Oh no!
Dadam.
Idziemy zmienić?
Dadam.
No i niestety takie to wakacje. Nie chcę wam pokazywać, ale Charlie właśnie zdejmuje spodenki, prawdopodobnie zdejmuje też koszulkę, bo jak już jest oblana, to ona nie wytrzymuje psychicznie z tym. Tak, gumowce też trzeba zdjąć. Ale spokojnie, ja nadal chilluję.
Oto kawa.
O Jezu, dobrze, tu kawa, okej. Dobrze, gdzie jest, po, proszę cię, flet?
O. I oto fat.
<laughs> A gdzie jest kicia?
Oto kita.
A gdzie jest krówka mu?
Oto mu.
Tak jest. Gdzie jest gruszka?
A oto mu.
Brawo! Ty jesteś zdolniacha. Fajnie jest? Na wakacjach? Chyba fajnie. O, widzisz, jaka jesteś poradna, pięknie. O to chodzi właśnie, córciu. O to mi chodzi, żebyś ty sobie radziła w życiu. Ja wiem, co jest w tej reklamówce. Chcesz krówkę? Jak dasz tatusiowi buzi w policzek, to wtedy będziesz mogła. Negocjacje, negocjacje, mina taka zamyślona. Będzie buzi w policzek? Jeszcze raz, bo to było w ucho. Dziękuję, dobra. Zgoda. Jak to wygląda? Troszeczkę jak ospa. I jest na rączkach, na, na paluszkach, na stópkach. Tak wygląda moja biedno, biedna moja balbinka, która wstała dopiero. Teraz czas na posiłek, tutaj jest mój. Nie patrzcie, że jest brudne, ponieważ wylało się w reklamówce. Zamówiliśmy z Angeliką e, zupę kimchi. To jest nasz ostatni ulubieniec. Jest tak ostra, jest tak dobra z tą kapustką, że szok. A tutaj dla Charlie, przez to, że jest chora, potrzebuje cały czas jeść, bo ona ma takie chrostki też w, w buzi w środku. Potrzebuje jeść same kremy, żeby, żeby jedzenie nie rozcinało tych pęcherzyków i żeby jej nie bolało. Także mm, za chwileczkę robimy krem z cukinii.
I'm just too weak, maybe I'm just afraid.
Tak wyszedł mój krem z cukinii. Nożem przemieszam, bo, bo nie mam łyżki. Ładnie wygląda, prawda? Ładnie wszystko się zrobiło, także Charlie, biedna choróbka, będzie miała co jeść. Myjemy rączki, no.
Ja, ja.
Dobrze. A mogę ja też?
Poczekaj.
Ja mam tam? Tylko szybko, nie marnuj wody. Gdzie tatuś ma?
To tu.
Dobra, to ja tu.
Nuna.
I myjemy rączki. No myj ładnie, co jest? Bioderko i cios, pach! Bioderko.
Pa, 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 pa.
To jest nowa chorełka. Bioderko, pach, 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 pach i dwa ciosy. Pach, pach. I znowu pach, pach, pach. I teraz tak. I bioderko. Uuu, uuu. I teraz widać, nie widać. Widać, nie widać. Widać, nie widać. I teraz paluszki. I obrót.
Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. Que paso en tú y yo solo cuenta todo. Y si tú quieres te pone a buscar. Es como tú lo mueves a papá.
Jeden! Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog z życia uziemionych osób. No musimy mieć taką izolację, siedzimy w domu. E, mam nadzieję, że ocenicie dobrze moją animację, bo e, dwulatkę zanimować tak e, przez cały dzień, żeby się bawiła, żeby była zadowolona, e, to to jest coś, tym bardziej Charli, gdzie ona woli się bawić ze starszymi, z ludźmi dorosłymi niż, e, niż tak naprawdę, nie wiem, z dziećmi albo do dzieci nie może, ale choćby zabawkami, więc mam nadzieję, że się udało. Mam nadzieję, że e, fajnie wam się oglądało tego vloga do kawki, na chillu, e, czy tam do jedzenia czegokolwiek. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych vlogach. Pamiętajcie o linkach e, pod tym filmem do Kazara, e, róbcie tam zakupy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech dzieje się magia, siema. Nara.